Dzisiejszą historię podesłał mi Adrian. Dzięki jak zawsze za odszukiwanie spraw, o których wcześniej nie słyszałem. Stanisław Dargacz mieszkał razem z żoną Joanną i dzieckiem w miejscowości Bolszewo nieopodal Wejherowa. W roku 2012 on miał 48 lat, a jego partnerka 33. Ich córka w roku 2012 miała 8 lat. Joanna była drugą żoną Stanisława. Z pierwszą również miał dzieci, jednak rozstali się kilka lat wcześniej. Opiekę nad dziećmi sprawowała matka. Mężczyzna rozpoczął nowe życie z nową rodziną. Mieszkali w dużym, 200-metrowym domu przy ulicy Polnej. Stanisław i Joanna prowadzili firmę zajmującą się sprzedażą odzieży. Z sąsiadami mieli jednak neutralne relacje. Nie utrzymywali z nimi bliższych kontaktów. Większość czasu nie było ich w mieszkaniu, więc i nie mieli specjalnie czasu, by pielęgnować znajomości. Do pracy wyjeżdżali rano, do domu wracali wieczorem. Ich córeczka popołudnia spędzała u dziadków. Z relacji sąsiadów wynikało, że często dochodziło do kłótni między małżonkami. Mężczyzna bywał agresywny i najprawdopodobniej stosował przemoc wobec żony. Krzyki dobiegające z ich domu było słychać na ulicy. Był poniedziałek, 29 października roku 2012. Wieczorem, tuż po powrocie z pracy, małżeństwo oglądało w telewizji program Ukryta Prawda. Około godziny 19 Stanisław wyszedł do sklepu oddalonego od ich mieszkania o jakieś 170 metrów. Był to dziś już nieistniejący sklep Grześ. W jego miejscu obecnie znajduje się Lewiatan. Kupił piwo i wybrał się z powrotem do domu. Całość zajęła mu około 7 minut. Od tego czasu jego życie diametralnie się zmieniło. Po powrocie do domu zastał makabryczny widok. W salonie, na podłodze, w kałuży krwi, na plecach leżało ciało Joanny. Mężczyzna podszedł do żony, ale nie miał pojęcia, co mógł zrobić, by jej pomóc. Natychmiast zadzwonił na numer alarmowy. Zawiadamiający poinformował dyspozytora, że jego żona spadła ze schodów, potykając się o leżący na ziemi pokal. Pogotowie ratunkowe na miejscu pojawiło się błyskawicznie. W tym czasie gospodarz, zamiast próbować pomóc żonie, sprzątał w domu. Fakty były jednak takie, że nie można już było pomóc Joannie.
Kiedy na miejscu pojawiła się ekipa ratunkowa, kobieta nie żyła już od kilku minut. A jej śmierć nie była spowodowana upadkiem ze schodów, a serią ciosów zadanych przy użyciu ostrego narzędzia. Ratowniczka biorąca udział w akcji zwróciła uwagę na brak zainteresowania ze strony Stanisława losem jego żony. Powtarzał jedynie, że on tego nie zrobił i sprzątał puszki zalegające w różnych częściach mieszkania. Zapytany potem przez policjantów o okoliczności śmierci żony, Stanisław nie potrafił odpowiedzieć. Twierdził, że był w sklepie, a kiedy z niego wrócił, żona leżała w kałuży krwi. Mężczyzna był pod wpływem alkoholu. Badanie przy użyciu alkomatu wykazało niespełna 1 promil w wydychanym powietrzu. Jedną rękę miał brudną od krwi. Krew poplamiła też sweter, jaki miał na sobie. Najczęściej sprawcami zabójstw kobiet są ich partnerzy. W tym przypadku scenariusz zdawał się pisać sam. W oczach śledczych wszystko wskazywało na to, że było to zabójstwo w wyniku domowej awantury. Ale to nie był jeszcze czas na rzucanie oskarżeń. Najpierw należało zebrać materiał dowodowy. Policjanci przeprowadzili oględziny miejsca zbrodni. Już na samym początku wykluczyli oni motyw rabunkowy. Podczas przeszukania domu Stanisława nie znaleziono tam narzędzia zbrodni. Znaleziono natomiast pistolet gazowy, na który, jak się szybko okazało, mężczyzna nie miał pozwolenia. Przeczesywano okoliczne pola w celu odnalezienia narzędzia zbrodni, jednak te poszukiwania nie przynosiły efektów. Jeżeli zabójcą faktycznie był mąż ofiary, to co zrobił z narzędziem zbrodni? Nie miał on przecież czasu, by gdzieś dokładnie je ukryć. W domu zabezpieczono ślady linii papilarnych należące do członków rodziny tam mieszkającej. Prócz tego znajdowały się tam także ślady osób postronnych. Czy któreś z nich mógł zostawić sprawca? O tym za chwilę. Przeprowadzono oględziny ciała. Ofiara miała 34 rany cięte oraz kłute. Napastnik zadał serię ciosów w szyję, plecy oraz brzuch. Ślady zranień znajdowały się też na rękach. Prócz tego miała też podcięte gardło. Za paznokciami ofiara miała ślady naskórka oraz ślad krwi niezidentyfikowanej osoby. Wiadomym było, że krew i naskórek nie należały do jej męża. Te same ślady DNA zabezpieczono na pokalu w domu, a także na jednej z klamek. Rany na ciele wskazywały na to, że doszło do szarpaniny ofiary z napastnikiem. Nadal nie było narzędzia zbrodni. Jeżeli nie był nim mąż, najprawdopodobniej sprawca zabrał je ze sobą.
Z jakiegoś powodu nie przeprowadzono rozpoznania przy użyciu psa tropiącego. Ten mógł wpaść na trop zabójcy, jeżeli był nim ktoś inny niż mąż ofiary. Wyglądało jednak na to, że policjanci mieli już swoją teorię i nie chcieli wprowadzać do śledztwa elementów mogących wprowadzić wątki rozpraszające. W momencie, kiedy doszło do zbrodni, córka Joanny i Stanisława przebywała u dziadków. Ten fakt być może oszczędził jej życie, a na pewno życiowej traumy. Choć na ten moment nie było żadnych dowodów, to męża ofiary zatrzymano w areszcie na 48 godzin. Zdaniem prokuratury istniały obawy, że mógł on stać za zabójstwem. Doszło do przesłuchania Stanisława D. w charakterze osoby podejrzanej. Mężczyzna przekonywał śledczych, że nie miał nic wspólnego z zabójstwem swojej żony. Tak jak mówił wcześniej, w momencie, kiedy doszło do zbrodni, był poza domem. Twierdził, że nie miał motywu, by pozbawić życia swoją ukochaną. Śledczy byli jednak innego zdania. 1 listopada doszło do kolejnego przesłuchania. Stanisław, przebywając w izbie zatrzymań, sam miał poprosić o rozmowę. W jej wyniku doszło do przyznania się mężczyzny. Jak dokładniej wyglądało przyznanie się? Stanisław, zdaniem policji, miał powiedzieć, że przecież nikogo innego nie było w domu, więc wszystko wskazywało na to, że to on musiał zabić żonę. Ale on sam nie pamiętał, by coś jej zrobił. Poprosił, by wezwano jakiegoś lekarza mogącego pomóc mu w odzyskaniu pamięci. Pytanie, na ile był pijany w momencie, kiedy pogotowie i policja pojawiły się na miejscu. We krwi miał niespełna 1 promil alkoholu. Czy jego stan upojenia mógł być na tyle mocny, że mówiąc kolokwialnie urwał mu się film? Stanisław jest osobą pijącą regularnie, na co wskazywały wszystkie osoby z jego otoczenia jednogłośnie. Wątpliwe, by taka ilość spożytego alkoholu mogła u niego spowodować problemy z pamięcią. Jego wyjaśnienia dały podstawy, by zastosować względem Stanisława Dargacza 3-miesięczny areszt. Brakowało jednak nadal dowodów na winę zatrzymanego mężczyzny. Postawiono mu zarzut zabójstwa, a także nielegalnego posiadania broni, jaką zabezpieczono w jego domu. Prokuratura żądała kary 25 lat pozbawienia wolności. Areszt potem był jeszcze wielokrotnie przedłużany. Nagłówki brukowców grzmiały o bestialskiej zbrodni dokonanej przez bogacza. Choć wówczas nie było jeszcze dowodów na winę zatrzymanego mężczyzny, a i kwestia jego bogactwa zdawała się być wątpliwa.
Dom, choć duży, nie wyglądał zbyt okazale. Moim zdaniem prezentuje się on dość przeciętnie na tle innych domów w okolicy. A trudno przypuszczać, by Stanisław dorobił się fortuny na sprzedaży odzieży na bazarze. To nie jest jednak tak, że dziennikarze wyssali z palca informacje o rzekomym bogactwie Dargaczów. W okolicy krążyły plotki na temat ich zamożności, choć nie sposób określić, czy był w nich cień prawdy, ani kto te plotki zaczął rozpowiadać. Zbierano materiał dowodowy. Zabezpieczono paragon, który potwierdzał, iż mężczyzna był w sklepie, gdzie kupił dwa piwa. Z niego wynikało, że zakup został dokonany o godzinie 19:12. O godzinie 19:15 mężczyzna zadzwonił na numer alarmowy. Zatem między wyjściem ze sklepu a wykonanym telefonem na numer alarmowy minęły zaledwie 3 minuty. Śledczy przeprowadzali eksperyment procesowy, mający dać odpowiedź na pytanie, czy podejrzany był w stanie wykonać wszystkie te czynności w tak krótkim czasie. Udział w nim wziął pozorant przedstawiający to, w jakim czasie można dojść ze sklepu do domu państwa Dargaczów. Ten eksperyment wykazał, że była szansa, by podejrzany doszedł szybkim tempem do domu, pokłócił się z żoną, a następnie zamordował ją, a potem zadzwonił na numer alarmowy. Ale o co w ogóle para miałaby się pokłócić? Zdaniem prokuratury ilość zadanych ran świadczyła o emocjonalnym stosunku zabójcy. To tym bardziej wskazywało na kogoś blisko związanego z Joanną. W toku śledztwa ustalono, że kobieta zdradzała swojego partnera i to, zdaniem prokurator, mogło być powodem niekontrolowanego wybuchu, w wyniku którego doszło do zbrodni. Po kilku tygodniach w sprawie nieoczekiwanie pojawił się nowy świadek. Był nim niejaki Krzysztof Esz. Nietypowe są okoliczności, jakie spowodowały, że mógł się on pojawić w tej sprawie jako świadek. Otóż on sam nigdy nie zgłosiłby się na policję. Zdecydowanie nie było mu to na rękę. Śledczy dotarli do niego za sprawą jego matki. Kobieta zgłosiła się sama do kuratora sądowego, twierdząc, że jej syn może być zamieszany w zabójstwo, o którym w okolicy w ostatnim czasie mówili wszyscy. Mieszkali oni w Wejherowie. Zdaniem kobiety, jej syn 29 października wieczorem wrócił do domu w brudnym od krwi ubraniu. Jego ręce też były we krwi. On sam był bardzo wzburzony. Zapytany przez matkę, co się stało, odpowiedział jej, by się nie interesowała. On już skończył 18 lat i nie musi się jej z niczego tłumaczyć.
Rzeczy ściągnął, nakazał swojej siostrze spalić je w piecu. Potem powiedział matce i siostrze, że gdyby ktoś o niego pytał, to nie było go w domu w ciągu ostatnich 2 dni. Potem w pośpiechu wyjechał na południe Polski do swojej dziewczyny. To zachowanie musiało budzić w jego bliskich niepokój. A to jeszcze nie wszystko. Siostra Krzysztofa 2 tygodnie przed zabójstwem odbyła z nim ciekawą rozmowę. W jej trakcie mężczyzna powiedział, że znalazł dobrą robótkę i będzie mógł w szybki sposób zarobić 20 tysięcy złotych. Dodał też, że jeżeli wszystko się uda, będzie ustawiony, a jeśli się nie uda, może czekać go nawet dożywocie. Matka początkowo nie zgłosiła się na policję. Niedługo później dowiedziała się o śmierci Joanny i zdawała sobie sprawę, że jej syn mógł mieć z tym jakiś związek. Mimo wszystko wahała się jeszcze przez jakiś czas, czy zgłosić sprawę na policję. Po 3 tygodniach z powodu gryzących ją wyrzutów sumienia zdecydowała się to zrobić. Policji szybko udało się dotrzeć do Krzysztofa. Nie musieli go specjalnie szukać. Jakiś czas wcześniej trafił on do aresztu śledczego w Nowym Sączu. Trafił tam, ponieważ został przyłapany na rozbojach i na kradzieży w Nowym Targu. Został rozpoznany przez swoje ofiary. Były nimi kobiety. Mężczyzna ten był znany policji ze swoich wcześniejszych wyskoków. Krzysztof Esz został przesłuchany w związku z wydarzeniami z dnia 29 października roku 2012. Przyznał, że feralnego wieczoru faktycznie pojawił się w domu państwa Dargaczów. Miał jasny cel – obrabować ich i szybko stamtąd uciec. Kiedy on przeszukiwał parterową część domu, usłyszał, że na piętrze ktoś rozmawiał. Skrył się, kiedy usłyszał, że Stanisław schodzi na dół. Kiedy gospodarz wyszedł na chwilę do sklepu, Krzysztof przystąpił do dalszego plądrowania. W pewnym momencie próbował się wymknąć, ale nie zdążył, ponieważ za moment gospodarz był z powrotem, a on zauważył go przez okno i postanowił znów się schować. Skrył się w piwnicy. Stamtąd usłyszał odgłosy głośnej awantury. Za moment te dźwięki ucichły. Kiedy chwilę potem stamtąd wyszedł, natknął się na ciało kobiety leżące na ziemi w salonie. Próbował ją jeszcze ratować, jednak było już za późno. To właśnie podczas tej czynności ubrudził krwią ubranie i ręce. Powiedział, że krew trysnęła na niego z brzucha, a także z szyi. Spanikował i postanowił stamtąd uciec. Jednak zanim to zrobił, zabrał leżące na stole pieniądze. Było to 1000 złotych. Przerażony wrócił do domu, spalił ubrania i postanowił wyjechać.
W jego zeznaniach było jednak sporo nieścisłości. Złodziej twierdził, że kiedy już chciał uciekać z domu, zauważył przez okno wracającego ze sklepu Stanisława. Jednak przed oknem stał wówczas dostawczy samochód Mercedes Sprinter zasłaniający widok na drogę. Jak mówiłem wcześniej, Stanisław przed przyjazdem karetki próbował uprzątnąć bałagan w domu. Twierdził, że zanim wszedł na piętro, zszedł też do piwnicy. Tam nie widział Krzysztofa, który według jego wersji powinien w tym czasie tam się ukrywać. Z jakiegoś powodu prokuratura uznała, że zeznania Krzysztofa Esz są wiarygodne. On sam stał się kluczowym świadkiem oskarżycieli. Mężczyzna został przebadany przez biegłych psychiatrów. Ich zdaniem nie kłamał, składając swoje zeznania. Skąd Krzysztof wziął się feralnego wieczoru w domu Stanisława? Czy miał aż takiego pecha, że zaplanował skok na przypadkowy dom w czasie, kiedy w nim doszło do zabójstwa? To nie do końca tak. Rodzina Esz kilkanaście lat wcześniej mieszkała w sąsiedztwie domu Dargaczów, gdy Stanisław mieszkał jeszcze z poprzednią żoną i dziećmi. Krzysztof był wówczas jeszcze nastolatkiem. Znali się, jednak rodzina przeprowadziła się i kontakt się z nimi urwał. Być może Krzysztof usłyszał plotki o rzekomych pieniądzach skrywanych w piwnicy i dlatego postanowił ich okraść. Zdarzało mu się w przeszłości bywać w tym domu. Mógł zatem znać rozkład pomieszczeń w środku. Na obszarze posesji zabezpieczono niedopałek papierosa, na którym znajdowały się ślady DNA Krzysztofa. To tylko potwierdzało, że przebywał on w tamtym miejscu, ale on sam przecież od początku się do tego przyznawał. Ustalono też, że ślady zabezpieczone pod paznokciami ofiary nie należały do Krzysztofa. Czy w grę wchodził zatem jeszcze inny napastnik? Tutaj pojawia się jeszcze inna kwestia. Jeden ze świadków w sprawie twierdził, że przed domem widział złodzieja, znanego nam już jako Krzysztofa Esz, w towarzystwie jeszcze innego młodego mężczyzny. Kim on był? Sam Krzysztof zaprzeczał, by był na miejscu z kimś jeszcze. Albo świadek mówił nieprawdę, albo to Krzysztof kłamał. Nie udało się ustalić, kim mógł być ów mężczyzna i czy miał on cokolwiek wspólnego z zabójstwem Joanny. Pomimo dość ubogiego materiału dowodowego, w sądzie okręgowym w Gdańsku ruszył proces przeciwko Stanisławowi D. Oskarżony został przebadany przez biegłych psychiatrów. Według nich Stanisław ma osobowość psychopatyczną z tendencjami do zachowań impulsywnych.
W toku postępowania ustalono, że oskarżony wielokrotnie dopuszczał się przemocy względem Joanny. Ale z zeznań jego byłej żony dowiadujemy się także, że stosował przemoc względem niej oraz ich dzieci. To właśnie jego przemoc była powodem rozpadu ich rodziny. Zdaniem prokuratury, feralnego wieczoru doszło między nimi do awantury w związku z tym, że wyszło na jaw, iż Joanna zdradzała swojego męża. Spotykać się miała z innym mężczyzną, handlującym na co dzień na tym samym bazarze co oni. Wiadomym było jednak, że Stanisław dowiedział się o tym już 2 miesiące przed śmiercią żony. Wówczas to w ataku szału zniszczył m.in. telefon, przy pomocy którego kontaktowała się z kochankiem. 29 października znów powrócił ten temat i pijany Stanisław był tak wzburzony, że miał stracić kontrolę nad swoim zachowaniem. Obrona negowała ten argument. W końcu mężczyzna wiedział o zdradzie i mało prawdopodobne, by ten temat po 2 miesiącach wywołał u niego aż takie emocje. Podstawą do zastosowania aresztu, a potem do postawienia Stanisławowi zarzutów było jego przyznanie się na pewnym etapie. On sam twierdzi, że nigdy do niczego się nie przyznawał. Policjant po rozmowie z nim sporządził jego zdaniem kłamliwą notatkę, według której miało dojść do przyznania. Sam oskarżony o istnieniu notatki dowiedział się dopiero pół roku później. Wcześniej jej nie widział, a tym bardziej jej nie podpisywał. Co więcej, zdaniem samego Stanisława, policjanci na posterunku stosowali względem niego przemoc. Obrońca oskarżonego twierdził, że sąd nie miał podstaw, by stosować względem jego klienta środek zapobiegawczy w postaci aresztu tymczasowego. Nie było obaw o matactwo, ani też powodów, by sądzić, że oskarżony będzie próbował uciec. Adwokat wnioskował o dozór policyjny, a także o kaucję w wysokości 70 tysięcy złotych. Sąd jednak nie uwzględnił tego wniosku. Proces się jednak przedłużał, a sam oskarżony złożył wyjaśnienia. Przeprowadzono eksperyment w sądzie mający dać odpowiedź, czy ustalona wersja wydarzeń mogła w ogóle mieć miejsce. Zgodnie z ustaleniami śledztwa, od wydruku paragonu w sklepie do momentu zadzwonienia na pogotowie minęły jedynie 3 minuty. W sklepie mężczyzna nie miał na sobie żadnych śladów krwi. Zbrodni musiałby się zatem dopuścić w ciągu tych 3 minut. Eksperyment miał wykazać, czy to w ogóle było możliwe. Stanisław z domu wyszedł w klapkach.
W ciągu tych 3 minut musiałby w niezbyt predysponowanych do szybkiego chodzenia butach wrócić do domu, tam pokłócić się z żoną, zadać jej serię ciosów i zadzwonić na pogotowie. Potem musiałby ukryć narzędzie zbrodni tak, że policja, która pojawiła się na miejscu niedługo później, go nie odnalazła. Choć całkiem niedawno opowiadałem historię, gdzie policja nie zajrzała nawet pod łóżko, gdzie znajdowało się narzędzie zbrodni. Więc szczerze mówiąc, nic mnie tutaj już nie zdziwi. Tym razem w eksperymencie udział wziął sam Stanisław, a nie jak wcześniej pozorant. Wynik był również zgoła inny. Eksperyment wykazał, że nie było możliwości, by mężczyzna zdążył wykonać te wszystkie czynności w tak krótkim czasie. Prokuratura eksperymentowi zarzucała brak obiektywizmu. Jej zdaniem oskarżony celowo spowalniał kroki, by wydłużyć czas na swoją korzyść. Jednak pozostańmy jeszcze przy kwestii czasu, ponieważ w tym przypadku nie wszystko jest oczywiste. Otóż w sklepie, gdzie mężczyzna kupił piwo, zegar w kasie spóźniał się o kilka minut. O ile tak dokładniej? Śledczy próbowali to ustalić, ale okazało się być to zadaniem trudniejszym, niż by się wydawało. A to dlatego, że każdy z ich zegarków wskazywał na nieco inną godzinę. Najpewniej jednak zegar spóźniał się od 7 do 9 minut. Tej kwestii przeprowadzony w trakcie procesu eksperyment nie uwzględniał. W wyniku przebiegu sprawy sąd zmienił zdanie w kwestii uchylenia aresztu tymczasowego. 14 października 2014 roku zdecydował się na wypuszczenie Stanisława po wpłaceniu kaucji. Tym samym na pozostałych rozprawach mógłby on odpowiadać z wolnej stopy. Mężczyzna otrzymał zakaz opuszczania kraju, a także dozór policyjny. W razie gdyby mężczyzna dopuścił się gróźb względem świadków lub zachodziłyby obawy matactwa, wróciłby od razu do aresztu. Nic takiego nie miało miejsca, ale mimo wszystko szybko wrócił za kraty. Dlaczego? Prokuratura złożyła zażalenie od tej decyzji sądu. Sąd apelacyjny był tego samego zdania. Uznał, że Stanisław musiał wrócić do aresztu i tam oczekiwać na koniec procesu. Jak prokuratura broniła zeznań swojego głównego świadka, którym był Krzysztof Esz? Zastanawiające w jego wersji było to, że mimo dramatycznych okoliczności zabrał pieniądze ze stołu. Dlaczego nie zabrał ich stamtąd wcześniej?
Zdaniem oskarżycieli, po zabójstwie Stanisław wyciągnął z sejfu pieniądze i położył je na stole. Chciał upozorować zabójstwo na tle rabunkowym. Skorzystał na tym włamywacz, który zabrał pieniądze, gdy Stanisław poszedł na górę. Proces przeciągał się w nieskończoność. Odbyło się łącznie 18 rozpraw, między którymi zdarzały się nawet kilkumiesięczne przerwy. Do czasu ogłoszenia wyroku Stanisław Dargacz spędził za kratami w ramach wciąż przedłużanego aresztu tymczasowego 3,5 roku. 29 grudnia roku 2015 zapadł wyrok. Pięcioosobowy skład sędziowski uznał, iż istniało zbyt wiele wątpliwości co do winy oskarżonego. Brakowało dowodów. Przede wszystkim nie było narzędzia zbrodni. Przebieg wydarzeń ustalony przez prokuraturę zdawał się być niewiarygodny. Tym samym Stanisław Dargacz został uznany za niewinnego zabójstwa. Został jednak skazany na karę roku i 4 miesięcy pozbawienia wolności za nielegalne posiadanie broni. Z racji, że mężczyzna spędził w areszcie więcej czasu, po rozprawie mógł wyjść na wolność. Prokurator nie mogła pogodzić się z wyrokiem sądu. Zaznaczała, że jest ona przekonana o winie uniewinnionego mężczyzny. Zapowiedziała apelację. Twierdziła, że eksperyment w sądzie wykonany został nieprawidłowo i dlatego jego wyniki były sprzeczne z wynikami eksperymentu przeprowadzonego przez śledczych. Obrona była zadowolona z wyroku. Zapowiadała natomiast apelację w kwestii wyroku za nielegalne posiadanie broni. Zdaniem obrońcy dopiero przerobienie broni gazowej mogłoby powodować jakiekolwiek zagrożenie. Stanisław tego nie zrobił. Jednocześnie mógł domagać się odszkodowania za przetrzymywanie go w areszcie, choć okazał się być niewinny. W roku 2016 powstał odcinek programu Państwo w Państwie, w którym przedstawiono dzisiejszą historię. Przedstawiony w nim został eksperyment mający pokazać, czy możliwym było dokonanie zbrodni w czasie 3 minut. Dziennikarz Polsatu przeszedł tę drogę, idąc spokojnym tempem w 2 minuty i 2 sekundy. W eksperymencie procesowym wykazywano, że tę trasę można pokonać w 40 sekund. To oczywiście jest możliwe, pod warunkiem, że mężczyzna biegł żwawym tempem. Jednak Google wskazuje, że na piechotę tę trasę można pokonać w 2 minuty, zatem myślę, iż jest to adekwatny wynik. Tymczasem Stanisław cały czas oczekiwał na wyrok sądu apelacyjnego.
We wrześniu roku 2016 do prokuratury trafił faks. Z jego treści wynikało, iż jeden z funkcjonariuszy prewencji twierdzi, iż skazany w innej sprawie Piotr P. powiedział mu, że Stanisław przyznał mu się wcześniej, że to on zabił. Przyznać się miał jeszcze w roku 2014, kiedy razem siedzieli w areszcie śledczym w Wejherowie. Prokuratura domagała się przesłuchania tego świadka. Sam Stanisław twierdził, że nie znał Piotra P. i nigdy z nim nie rozmawiał. W czasie, kiedy tamten przebywał w areszcie w Wejherowie, jego tam już nie było. Faks pojawił się tuż przed wyrokiem sądu apelacyjnego. Czy miał on jakikolwiek wpływ na wyrok? Bardzo możliwe. Sąd apelacyjny uznał, iż sprawą musi ponownie zająć się sąd pierwszej instancji. W nowym procesie Stanisław mógł odpowiadać z wolnej stopy. Niestety na tym kończą się doniesienia, do jakich udało mi się dotrzeć. Nie wiem, jaki był ponowny wyrok sądu. Wiem jedynie, że Stanisław nie trafił za kraty. Wygląda zatem na to, że zabójca Joanny, o której w tej sprawie mówiło się tak niewiele, ktokolwiek nim był, nigdy nie doczeka się kary za swój czyn.